Laudetur, prom państwa. Znów myśliwy zastrzelił człowieka, znów, jak to przypadkowo, niechcący i tak dalej. Proszę państwa, ta patologia, jaką jest myślistwo, łowiectwo w Polsce, to jest rzecz sama w sobie. Interesujące artykuły o tym już były i w Polityce, w Tygodniku, w Gazecie Wyborczej. Mamy oto pewnie 100 tysięcy czy więcej właśnie postaci, klimat wąsatych wujków z wiejskiego wesela, którzy są naprawdę tak chronieni w tym momencie. Cały czas byli wcześniej, za PiS-u, powiedzmy, przybrało to już formę groteskową, ale byli chronieni cały czas. To jest coś takiego jak Kościół katolicki. I teraz tak. Mamy po pierwsze koszmarne zanieczyszczenie gleby ołowiem, ale mamy też stałe wypadki. Ja sam znam tego typu rzeczy, jak 17-letni chłopiec na stypendium z Kazachstanu, który ginie w sadzie, bo gość wali, bo widzi, że coś się rusza po nocy. Jakaś parka nastolatków w życie. To są wszystko, proszę to sprawdzić w necie, autentyczne historie. Gość wygarnął, bo coś tam mu się ruszało w życie, bodajże oboje zginęli. Nie mówię już o tych, którzy giną, koledzy myśliwych podczas polowania, no pomyłka, wiadomo. Znaczna część osób na polowaniach jest pijana, nazwijmy to po imieniu. Ci ludzie mają długą broń, broń, którą tak naprawdę bardzo łatwo jest zabić. To są bardzo często breneki, to jest śrut, no to jest czysta masakra. I teraz tak, w zasadzie nikt nie robi tam odpowiednich testów psychologicznych, badań. Pozwolenia na broń są wydawane w zasadzie nawet bezterminowo. Jest to absolutnie jakaś porażka. Ja sam pamiętam, jak się śmiałem jako dziecko, no bo to taka groteska trochę witkacowska, proszę państwa, jak tu 6 rano baby jagodziarki buszują w krzakach, tam gdzieś koło mojej babci, koło Czyżewa czy coś takiego. I tu pijani myśliwi, którzy dogorywają po nocnych i proszę państwa, piu, piu. Myśleli, że dziki tutaj szaleją w krzakach, a to były baby jagodziarki. No rezultat zupełnie oczywisty. Także mówię, to jest jedna z takich rzeczy czysto patologicznych z mojego punktu widzenia, gdzie spore przyzwolenie społeczne na prowincji panuje i myślę, że zmiany możliwe są tu, uwaga, tylko bardzo powolne, ewolucyjne, ale przydałoby choćby się kontrolowanie stanu psychofizycznego tych panów, często starszych, no i często też lubiących sobie popić przy okazji bum, bum, bum. Także bum, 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 ramen, proszę państwa.